Siemanko widzowie, z tej strony Merier oczywiście. Dzisiaj gramy tylko fioletowe bronie Chellange znowu z Ronem.
Maciek?
Co?
A ile osób z naszej klasy cię subskrybuje?
<laughs> Pewnie tak z 11. <laughs> A mam 12 subskrypcji?
Serio? A nie, ostatnio mówiłeś, że masz 16.
Jak 16?
A, to ja chyba mówiłem, że masz 16.
Może ci się przesłyszało, albo ja powiedziałam coś dziwnego.
No. Albo.
A wiesz, że ty jeszcze nie powiedziałaś cześć widzom?
A, dzień dobry widzowie, przepraszam za opóźnienie. Bardzo przepraszam.
Gdzie lecimy? Nie tam, nie tam. Gdzieś indziej może.
Za to spróbuję się dzisiaj nie wywalić. Lecimy tu, tutaj często mam fioletki. Albo nie, dobra, bo tam będzie zbyt dużo osób.
To nie wiem, chodź tu gdzieś.
Mega Okej, właśnie też chciałem tam ci zaznaczyć. Bo.
<laughs> Co?
Bang, bang.
Chłopie, ale wiesz, że mój ostatni subskrybent, nie zmusiłem go, żeby mnie zasubskrybował? Tylko to jest prawdziwy subskrybent.
Serio?
No. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Chyba, że ma jakiegoś na przykład kolegę. A nie, dobra, zapomniałem, że tylko fioletowy broń. Możemy używać tych bomb?
Co możemy używać? Bomb? Przecież powiedziałem, że wszystko do rotate'u i inne bronie, nie licząc broni takich strzeleckich.
Bomb.
Kilofa! Z kilofa, z kilofa chłopa bije. Ja biję z kilofa chłopa.
Ja mam bombę.
Zniszczyłem chłopa z kilofa.
Sigma. Muszę znaleźć typa i mu rzucić bombę. Uważaj, ktoś do ciebie leci.
Nie no, zielona broń. Znowu z kilofa.
No, ja sobie do bomby.
Z kilofa go znowu zabiłem.
Nie, to snajpa. Ale mi się wydaje, że zielony broń challenge było najłatwiejsze.
Ej, dobra, może... No, możliwe. <laughs> Nie, teraz są niebieskie bronie, a jak my chcieliśmy, to nie było.
Właśnie. Mogliśmy w sumie tutaj polecieć. Bo tutaj jest... O nie.
Zielona broń.
Mają broń. Max robić.
To ludzie przyjechali, chłopie.
Mają auto, bo idę im ukraść auto, idę im ukraść auto.
Wiem. Ja uciekam przez kibel.
Ukradłem im.
Wiktor, my już nagrywamy bez ciebie odcinek, S. Tylko fioletowe bronie challenge.
Fioletowe?
Fioletowe, bo niebieskie już skończyliśmy.
To mogę z wami następne? Następny też?
Czyli legendarne bronie challenge?
No.
No to spoko.
Albo legendarne i mityczne, okej?
No spoko, to będzie inaczej. Legendarne i mityczne bronie.
Dobra,
I ty, chłopie, pokonałeś tych chłopów w aucie?
potrąciłem kogoś w auto. Nie.
A, uciekłeś?
Pojechałem daleko. No, pojechałem daleko stąd do Sentymental.
Kreska.
Halo kreskowy?
Ale kreska przecież nie ma mikrofonu.
Czy wy macie Darth Vadera?
Nie. Ale nie mam broni.
No właśnie, czemu te fioletowe bronie challenge są takie te? Ej, dobra, mam broń, mam broń.
Co? Co, Wiktor?
Ale jaką broń mam?
Bo ja teraz gram z nim.
Żartowałem, tak serio to mam wiecznego duszka i oddaję go do kapliczki, żeby mieć broń.
A no właśnie, kapliczki!
Pierwszy Merier mówi, że nie mam mikrofonu.
No ja myślałem, bo wcześniej mówiłeś tak, że nie masz mikrofonu.
No bo wcześniej się nie grałem.
Popsuło mi się wejście w wypadzie, który w pełni działa, a dwa mam popsute. Na jednym nie mogę bić, w drugim nie mogę naciskać przycisku B i do menu tego przycisku.
Mam broń, mam snajperkę. Ej, ej, Jony.
No.
Jak już mam broń, to akurat to jest snajperka.
Serio?
No.
Zazdro.
Ale jak będzie na blisko, to co ja mam zrobić? No scope'a?
Ja idę do...
No w sumie możesz, no chłopakowi walnąć.
Ej, czy kto ogląda tego chłopa od futbolu, który zostawił telefon na 24 godziny przed stadionem?
Ja.
Ja oglądałem. Ja oglądałem już chyba 3 razy.
Czemu nic nie leci z tych skrzynek?
Nie świecę, nie świecę, biorę go, biorę go, biorę go.
Ej, ty chłopie, masz jakiegoś broń?
Nie.
No właśnie.
Ale mam miecz świetlny, lecę po niego. Wiem, że nim nie mogę bić, ale mogę przynajmniej używać do rotate'u i do bronienia. Przecież też.
No tak.
Dobra, typy z Darth Vaderem tam są jednak.
Ej, czemu ty kupiłeś Olkowi Plucińskiemu skina?
Bo on w ogóle nie ma skina?
On ma tę babę anime.
Tak, ale to jest za zadania.
I teraz jeszcze będzie miał tą babkę, którą teraz ja mam.
Tak, ale on też by chciał mieć jakiegoś skinka takiego, wiesz. Nie tylko.
Takiego, wiesz, to ja mam dwa takie, wiesz. Ej, bo tu są właśnie ludzie. Snajperki! Mam miecz świetny.
Właśnie wiem. Ale lecę do mojego tajnej miejscówki ze skrzynkami.
Snajperki go bije. On ma Darth Vadera.
Właśnie wiem, mówiłem ci, że tam są typy z Darth Vaderem. Typy.
Bije Darth Vadera. Ale on bije mnie.
Tam masz małego kreska, popidana.
Ej, idź do jakiegoś busa i za pieniądze kup moją kartę.
Staram się. Tylko że ja nie mam nawet broni.
Weź ty samochód i będziesz rozjeżdżał ludzi.
O, tam.
Tam są oni, tam są oni, tam są oni.
A jestem szybszy. Z drogi, pacanie!
Ej, zabijesz go.
Mam to gdzieś, czy go zabiję, czy nie.
Biję cię.
Tak nie mają które bawią.
Strefa.
Wiem.
Już się raczej nie gonią, bo strefa jednak.
I tak mnie nie goni.
Nie mogę, dlaczego nie możesz?
O, o.
Na pewno cię nie gonili?
Co to stawia?
No, ten kotek, który jest z tobą.
Aha, typ tu się pojawił. Serio?
No.
O, to mi się utopiło. Zostawcie moją biedną furę. Nie świetnie. Ja teraz tak.
Ale pościgi, ale pościgi.
Jakiś inny typ nagle tu się pojawił. I ten muczu. Ten ciągle tu się stawia jakieś typy. Jak ja chcę jakąś broń wziąć.
O dobra, zadałeś mu.
O, tu potapionie.
Ty, a jak moja karta wygaśnie, to i tak będziesz mógł ją kupić?
Tak. Tak. To super. No ja PD będę teraz taki tam.
Ej, on jest botem! On jest botem, on nie strzela w ciebie.
O, tutaj ja PD.
To jest jakiś bot. Ale bocik. Weź sobie bronię na miecz świetny.
Oddawaj ich. Wydawało mi się, że on będzie miał całe fioletowe.
Ale ma fioletowy miecz świetny.
Jego kolega. On to robił, żeby jego kolega przyszedł. On nie był botem.
Ej, masz fioletowy miecz świetny. Czy to możliwe, że ty go możesz używać?
Ej, no właśnie! No to ma być fioletowy bronie.
No właśnie, możesz go używać. <laughs>
No tak! Ej, ale serio, możesz go.
Pewnie moi widzowie mnie zniecierpią, ale <laughs> jest fioletowe, to fioletowe. Ej, bo od razu strzelają we mnie.
To mnie też.
Mam impulsy. No
Taki szybki.
Co?
Taki szybki.
No miałam impulsy. Ej, my potrzebujemy jakiejś broni. Znaczy, ty masz miecz świetny, ale ja potrzebuję jakiejś broni. I ty też w sumie.
Musimy znaleźć kapliczkę.
No właśnie.
I duszka.
Kurde, czemu tyle kapliczek teraz nie ma, co był w pierwszym sezonie?
Ej, ale nie, przed chwilą przecież w tamtej rundzie było tyle kapliczek. Auto
Lecę na górę.
Ty, miecz świetlny przed nami. A nie, ktoś zabrał już. Czemu ty ciągle robisz?
Bo to jest piosenka.
Wiem, ale czemu ty to ciągle śpiewasz?
Chcę. Ej, co ty w Skybase'a robisz?
Nie, weszłem sobie na górkę.
Ej, tu jest samochód!
Podjedź. Ej, mam pytanie, bo jeżeli nie strzelam w broni, to mogę na nich patrzeć.
Co?
A mogę na nich patrzeć w broni?
No, z broni możesz patrzeć, ale strzelać już nie. Bić ich mieczem fioletowy. Ej, ty już chyba nie kupisz mojej karty, a trudno by było ci zebrać.
Mogę kupić. A nie,
Ale ci się nie chce.
Dobra, nic. Maciek, wiedziałeś o tym?
Co?
Wiedziałeś o tym?
Co to jest?
Bam.
Jo! Ja o tym nie wiedziałam.
Podobno 0,1 osób o tym wie w Fortnite.
Gdzie ja mam znowu?
Ej, czy tam nie masz cukierkowej lamy? Lama cukierkowa!
No wiem, ale ona mi nie da i tak.
Ale cię leczy, ale jesteś full.
Ale leczy tylko białe. Mam boost. Nie daleko, dobra, diabeł.
Ej, bo my już bardzo długo nagrywamy ten odcinek.
Ile?
No, pewnie tak z 23 minuty już nagrywamy.
Ile?
Pewnie tak z 23 minuty już nagrywamy.
Tyle trwa runda?
Nie wiem.
Ale nie, że łącznie, czy tej tylko.
No w tym.
Tam jest fura. Czemu Wiktor się nie odzywa?
Chłopy, bo ta runda trwa mega długo.
Uważaj, ty.
Ej, znowu samochód.
Nie biją.
W krzaku bym się schował, ale nie mam krzaka.
Biją mnie.
Ale używaj miecza świetnego.
Tak, ale oni daleko mnie biją.
Ej, jadą do mnie.
Dobra, mam kapliczkę.
Znowu ci sami.
Wiem, gdzie jest duszek.
Dobra, mnie już zostaw. Mnie miej gdzieś.
Okej. Jak będę miał snajpę, to się tak ucieszę. Lecę od razu do kapliczki.
Duszka mogłeś użyć.
Ale, no co, ale mam też auto.
Na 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 na. Okej. Ja nie wiedziałem, że fioletowe bronie Chellange mogło być tak trudne.
Mam snajpę ze zwykłej.
No właśnie.
Jeszcze pistolecik, z którego jestem jeszcze lepszy.
Impulsy masz.
Ej, dobra, nagle się tak zwróciłem. Ej, dobra, oni nie mają strefy. Oni nie będą mieć strefy takiej jak ja.
Sumę prawda.
A nagrywa się jeszcze filmik, Maciek?
No nagrywam, ale chłopiec 23 minuty to trwa.
No, Wiktor, my nagrywamy dalej ten sam odcinek.
Jak nie więcej. Jesteś na górze Olimp.
Mount Everest.
9 osób.
Widzę typów.
W Cybertrucku.
Ja bym tu. Zostawcie mnie pasztetony.
Moi widzowie na pewno się... Czuję się, jakbym oglądał FNCS.
Bo oglądasz.
Najgorzej jest, że ty masz tu skrzynkę i przez skrzynkę mogą cię wykryć.
To prawda. Dlatego jej nie otwieram.
Czemu nie uciekniesz impulsami?
No bo oni chłopy do mnie weszli, już tu nie ma.
No dobra, ale 3, 12 sekund. A, pojechali sobie pewnie, bo już strefa idzie.
Też to właśnie robię.
Albo i nie. Zabierz Cybertrucka.
Nie, bo oni tam są. Dobra, biorę moją furę i uciekam.
Nie dogonią cię, bo Cybertruck jeszcze tam stoi. A wydaje mi się, że ta fura jest szybsza niż Cybertruck. Darda Vadera, chłopie.
Bo Cybertruck chłopie to jest... Cybertruck to jest G-klasa.
Ciężarówka. G-klasa.
To wy. Zdrajcy. Dead?
Jeszcze dwóch.
Nie.
Oczywiście nie liczymy Darda Vader. Jeden.
Jeden.
1 na 1. I masz miecz świetny.
Widzę go.
On chyba ciebie też widzi. Ale ty masz snajpę.
Widzę.
Jest!
Proszę bardzo, Maciek.
Do widzenia, widzowie!